Witam, moim gościem jest pani doktor Ania Szymaniak Osipowicz. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry Państwu.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o jednym z najczęściej wykonywanych zabiegów w medycynie estetycznej, a mianowicie o wolumetrii. Obecnie tego typu zabiegi są bardzo popularne. Może powiedzmy, co to jest wolumetria i jakimi preparatami się ją wykonuje?
By móc odpowiedzieć Pani i Państwu na to pytanie, czym jest zabieg wolumetryczny, musiałabym na początku wspomnieć o trzech procesach, które odpowiadają za starzenie się skóry twarzy. Pierwszym z nich jest ścieńczenie kości. Z wiekiem kości czaszki robią się coraz bardziej płaskie, więc tracimy rusztowanie, podporę kostną.
O.
Drugim elementem jest ubytek postępujący tkanek tłuszczowych w obrębie twarzy, tak zwanych kompartmentów tłuszczowych.
Mhm.
No i trzecim, w sumie najważniejszym jest zwiotczenie mięśni, więzadeł i skóry w związku z postępującą niestety z wiekiem utratą kolagenu. No i wreszcie, przechodząc do meritum, czym jest wolumetria twarzy, jest to najprościej rzecz ujmując zabieg, który pozwala nam odtworzyć rusztowanie twarzy, przywrócić właściwe jej proporcje, a także poprawić owal.
Mhm. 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 No właśnie, chciałam zapytać, jak działa? Czy podnosi też policzki, czy usuwa zmarszczki? <laughs>
Jesteśmy w stanie zabiegiem wolumetrycznym podnieść policzki, oczywiście, niemniej jednak nie jest to nasz cel wiodący.
Mhm.
Chodzi tutaj głównie o wypełnienie ubytków tkankowych powstałych u pacjenta wraz z wiekiem i otworzenie właściwych proporcji. Pytała Pani wcześniej, jakimi preparatami wykonuje się tego typu zabiegi.
Mhm. Tak, tak.
Ja stosuję głównie trzy, czyli kwas hialuronowy usieciowany, a także stymulatory tkankowe na bazie kwasu polimlekowego lub polikaprolaktonu.
Mhm. O.
Są to trudne być może dla Państwa, którzy nie są zaznajomieni z branżą beauty, nazwy.
Tak.
Niemniej jednak są to stymulatory, które stopniowo pobudzają nam produkcję nowego kolagenu w tkankach. Tym samym efekty tych zabiegów mogą utrzymywać się nawet do 3 lat.
Mhm. Skóra jest młodsza, rozumiem.
Tak.
<laughs>
<laughs> Generalnie młodniejemy w czasie.
Mhm. Dobrze. Wiele właśnie młodych kobiet korzysta również z takich zabiegów i tak się zastanawiałam, czy rzeczywiście jest im to potrzebne i do jakiej grupy wiekowej jest adresowany ten zabieg.
W większości przypadków w mojej klinice zabiegi wolumetryczne Rekomenduję pacjentkom dojrzałym, które rzeczywiście mają ubytki w obrębie twarzy, szczególnie w obrębie tkanek miękkich, mają widoczne fałdy nosowo-wargowe, linie marionetki, tak zwane chomiki, które często spędzają sens powiek wielu kobietom, podbródek, tak, chomiki tutaj, tak, pod linią żuchwy, które często się Tak, tak.
Jednak. Mhm. Mhm. To tu mówimy? Nie, nie, nie. A tu! Aha! Aha, tu, no, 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 no. I to też można, tak? Tym zabiegiem już... O!
Oczywiście też młode osoby czasem mają wskazania do zabiegów wolumetrycznych, ale głównie są to pacjentki po urazach, po jakichś inwazyjnych zabiegach, które rzeczywiście taki defekt mają, bądź mają zaburzone proporcje w obrębie twarzy, na przykład cofniętą bródkę, bądź zanik bródki, bądź słabo zarysowane na przykład kąty czy linie żuchwy.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo tak sobie pomyślałam, że nie tylko zabieg hamujący działanie czasu, ale także pomaga niwelować defekty, tak jak tutaj pani doktor wspomniała, po wypadkach nawet, po różnych chorobach, także tutaj możemy pomóc bardzo komuś.
Tak, tak, tak. Tak, jak najbardziej.
Mhm. Pozbyć się kompleksów, można powiedzieć.
Tak, tak.
<laughs> Tak, już nie tylko upiększająco, bo są panie, które też no, robią, a nie do końca, tam gdzieś kurza łapka, tego nie widać, a jednak wydaje się, że musi.
No po to to robimy generalnie. <laughs> Tak. Mhm.
Okazuje się, że niekoniecznie, ale to po wypadku, czy właśnie mówię, z racji choroby, to zupełnie inna, prawda, sytuacja.
Tak, to prawda. Mhm, mhm, mhm. Też zmiany w obrębie wagi pacjenta też mogą wpływać znacząco na ubytki tkanek miękkich. Stąd też pacjent, który na przykład zredukuje wagę o 10-15 kg, wtedy takie wskazanie już może mieć na przykład do zabiegów wolumetrycznych, nie?
Mhm. Mhm. O, proszę, no ciekawe właśnie, bo właśnie mam pytanie, czy zdarza się, że lekarz odmawia wykonania zabiegu? Jakie są wskazania, przeciwwskazania? Tutaj właśnie dobrze.
Powiem szczerze, że wielokrotnie zdarzyło mi się odmówić wykonania tego typu zabiegów, szczególnie osób młodych, które niestety w obecnych czasach bombardowane są treściami nakłaniającymi je do jakby ingerencji w ich tak naprawdę piękną, młodą twarz, bo uważam, że młodość jest piękna sama w sobie i niewiele tam należy ją zmieniać czy ingerować.
Tak? Mhm. Mhm. Tak. Skóra elastyczna, nie ma zmarszczek, przecież jeszcze.
Tak, ale pojawiły się takie trendy obecnie w internecie na nadmierne powiększanie brody, tak zwana broda czarownicy, bądź
Mhm. Tu widziałam policzki bardzo pani sobie też.
tak, prawda, powiększanie nadmierne również policzków i ich nienaturalne zarysowywanie, czy też iniekcje kwasu hialuronowego, oczywiście w nadmiernej ilości, bez wskazań, na przykład w kąty żuchwy, które powodują u kobiet, które tak naprawdę powinny mieć dość gładkie i owalne rysy twarzy, spowodują u takich pacjentek skwadratowienie, które wygląda dość ostro i nienaturalnie.
Tak, właśnie. Mhm.
Także przestrzegałabym przed nadmierną ingerencją w medycynę estetycznej u osób bez wskazań przede wszystkim.
Nieładnie nawet, po prostu tak. Widziałam też. Mhm. Mhm.
No i też trzeba znaleźć właściwą klinikę i wykwalifikowane osoby, Bo często jakby te działania niepożądane nie zależą już tylko od pacjentów, ale od lekarzy bądź kosmetologów, którzy ten zabieg wykonują, więc trzeba mieć tu też taki zmysł artystyczny, estetyczny, żeby pacjent wyglądał po zabiegu dobrze, a nie przerysowanie.
Nie do końca należy czasami słuchać pacjenta chyba.
Tak, tak. No w ogóle generalnie mało kiedy słucham pacjenta.
Mhm.
Zwykle decyduję się na zrobienie zabiegu w taki sposób, by wyglądało to dobrze i by nie było widać, że pacjent miał taki zabieg wykonywany, by wyglądał po prostu na wypoczętego.
Mhm. Naturalnie ładnie po prostu.
Tak jest.
Mhm.
No i przeciwwskazaniami, poza oczywiście brakiem wskazań, który jest głównym przeciwwskazaniem, jest no oczywiście jakieś aktywne procesy zapalne w obrębie twarzy czy organizmu, aktywna choroba nowotworowa, przyjmowanie niektórych leków, na przykład leków przeciwzakrzepowych, które mogą spowodować wydłużenie się gojenia tkanek.
Mhm. Aha. Mhm.
No i szereg innych przeciwwskazań zdrowotnych, które omawiam zwykle z pacjentem na konsultacji.
Tak z ciekawości zapytam, <clears throat> a choroba immunologiczna też jest przeciwwskazaniem?
Autoimmunologiczna, czyli kiedy mamy agresję skierowaną przeciwko własnemu organizmowi.
Autoimmunologiczna? Tak. Czy też jest przeciwwskazaniem?
W większości przypadków tak, tak samo jak przeciwwskazaniem jest wykonywanie zabiegów kobietom w ciąży czy karmiącym, bo nie ma badań, które by jakby dawały taką możliwość, bo nikt tych osób nie chce badać.
Czy? Mhm.
A w przypadku chorób autoimmunologicznych rzeczywiście ta choroba z racji autoagresji może skierować przeciwko, organizm może skierować swoje siły przeciwko temu preparatowi, który został podany i spowodować jakąś reakcję zapalną czy odrzucanie tegoż preparatu.
A, proszę, czyli jednak. Mhm. A można spodziewać się ogólnie działań niepożądanych u osoby, która nie choruje, nie ma żadnych przeciwwskazań?
Znaczy takimi typowymi działaniami, zwykle przejściowymi, niepożądanymi, które mogą się pojawić po tego typu zabiegach, no to jest obrzęk, zaczerwienienie, tkliwość, która może utrzymywać się nawet do 2 tygodni od podania preparatu, jakieś odrętwienie w związku z preparatami znieczulającymi, które dodaję zwykle do preparatów.
Mhm. Mhm.
No, także oczywiście mogą wystąpić działania niepożądane, których unikamy, czyli na przykład może dojść również do zatoru naczynia tętniczego. To jest jedno z najgroźniejszych powikłań w medycynie estetycznej.
O!
Stąd też trzeba wybierać osoby, które są świadome ryzyka takich działań niepożądanych i wiedzą, co z takimi ewentualnymi powikłaniami zrobić. Także tutaj taka moja rekomendacja, by wybierać po prostu sprawdzone miejsca.
O, proszę. Dobrego fachowca, proszę Państwa. <laughs> Czy jest to jednak zabieg inwazyjny, czy jednak nie?
Jest to zabieg mało inwazyjny, ale jednak inwazja istnieje ze względu na przerwanie ciągłości naskórka, bo tak klasyfikujemy te zabiegi.
Mhm.
Niemniej jednak wykonuję go igłą bądź kaniulą, czyli taką specjalistyczną rurką.
Więc jakby śladów większych po zabiegu również nie ma, więc reasumując, jest to zabieg o małej inwazji.
Mhm. A co zamiast wolumetrii? Czytałam, że endolifting ma podobne działanie.
Ciężko jest znaleźć zabieg, którym można by zabieg wolumetryczny zastąpić.
Mhm.
Niemniej jednak oczywiście są sprzęty, które oferują na przykład endolifting, czyli wybiórcze obkurczanie włókien kolagenowych, czy to laserem bądź na przykład plazmą helową. Niemniej jednak też istnieje wiele spekulacji na ten temat odnośnie głębokiego podgrzewania tkanek miękkich i przy okazji podgrzania również wcześniej wspomnianych poduszeczek tłuszczowych. Więc tak, to jest zupełnie inny, to są zabiegi sprzętowe, także wymagają tutaj zastosowania sprzętu.
I to Pani mówi teraz już jest zupełnie inny zabieg, tak? Aha.
No i oczywiście alternatywą wolumetrii taką nieinwazyjną w mojej ocenie są regularne masaże, masaże Kobido, czy na przykład joga twarzy, ćwiczenie, wzmacnianie generalnie, czy nawet elektrostymulacja w obrębie mięśni twarzy.
Mhm.
No a już z tych najbardziej inwazyjnych, które
Mhm.
no, mogą zastąpić zabieg wolumetryczny, no jest ingerencja po prostu chirurga plastycznego i lifting twarzy.
Mhm. Czy zabieg ten zmienia rysy twarzy?
Generalnie trochę może zmieniać te rysy twarzy, ale nie jest to główny cel tego zabiegu, gdyż robiąc zabiegi wolumetryczne staram się przywrócić młodzieńcze proporcje twarzy pacjentów sprzed lat.
Mhm.
Generalnie dążymy do tego, że jeśli jesteśmy młodzi, mamy zwykle kształt trochę przypominający trójkąt, podstawą skierowany ku górze, a wierzchołkiem ku dołowi. Niestety z wiekiem, z racji tych wcześniej wspomnianych procesów, które odpowiadają za starzenie się w obrębie twarzy, ten trójkąt przesuwa się podstawą ku dołowi, czyli mamy szerszy dół i wierzchołek ku podstawie.
Wszystko opada.
Dokładnie, tworzą się wcześniej wspomniane chomiki, linie marionetki, fałdy nosowo-wargowe, policzki już nie są tak fajnie jędrne i uniesione, czy też zapadają się na przykład nam skronie, więc generalnie staramy się otworzyć te młodzieńcze proporcje twarzy.
Mhm. Mhm.
Trochę rysy mogą się zmienić, ale jakby przywrócamy cały czas tą naturę i tą młodość, która była wcześniej, więc jakby zmianą rysów bym tego nie nazwała, bardziej przywróceniem właściwych proporcji sprzed lat.
Mhm. Mhm. Jak to jest tak naprawdę? Czy jednak warto się uśmiechać dużo? Chociaż Pani mówią, że robią się kurze łapki, jakby to nie jest korzystne. No inni z kolei mówią, że ktoś się smuci, to później ma takie tutaj zmarszczki przy twarzy, więc też nie fajnie. Jak to właściwie tutaj? <laughs>
Myślę, że uśmiechać się zawsze warto.
Mhm.
<laughs> Jestem fanem ludzi uśmiechniętych. Też mimo, że medycyną estetyczną zajmuję się od ponad 15 lat, jestem zwolennikiem naturalnego wyglądu twarzy i czasem te zmarszczki no, świadczą o naszych emocjach, które przeżyłyśmy w czasie naszego życia i zupełna ich redukcja pozbawia nas jakby trochę naszego charakteru, więc wszystko tutaj z umiarem.
Mhm.
Co ciekawe, też dla Pani i pewnie dla Państwa, mięśnie mimiczne twarzy to są jedynymi mięśniami w naszym organizmie, które przyczepiają się do skóry, bo wszystkie pozostałe mięśnie szkieletowe przyczepiają się do kości jako przyczepy.
O.
I stąd ten przyczep do skóry powoduje zaginanie nam się skóry na przestrzeni lat.
A.
Także reasumując, uśmiechać się warto, zawsze coś na to możemy poradzić.
Nie patrzymy na kurze łapki.
<laughs>
<laughs> Tak, w tych czasach, przy tej medycynie to faktycznie nie problem.
Tak.
No dobrze, a ile trzeba wykonać takich zabiegów i jak często, żeby był efekt?
Mhm. Zwykle na pierwszej konsultacji z pacjentem ustalam plan zabiegowy, rozpisuję jakby ilość zabiegów, które powinniśmy wykonać i jakby ilość również preparatu, który powinnam zużyć, by uzyskać pożądany u pacjenta efekt.
Mhm. Mhm.
Zwykle nie jestem w stanie odmłodzić pacjenta nawet o 10 lat zabiegiem wolumetrycznym, ale czasem zużywam na to od 3 do 10, o zgrozą, ampułek kwasu hialuronowego.
O, o proszę.
Przypomnę Państwu, że ampułka kwasu hialuronowego ma zaledwie 1 ml.
Mhm. Ach,
To tak naprawdę kropla w morzu potrzeb, dlatego że to jest 1/6 łyżeczki do herbaty.
malutko. No tak.
Więc 10 ml nie jest naprawdę wielką objętością. W przypadku oczywiście zabiegów wolumetrycznych.
Mhm. Czyli taka sprawa indywidualna, to nie jest tak, że jest seria dla każdego.
Tak, oczywiście. Wszystko zależy od ubytków pacjenta, od stanu skóry, który zastanę przy pierwszej konsultacji z pacjentem.
Mhm. Mhm, tak, rozumiem. To ciekawe bardzo, naprawdę. <laughs> Ja przyznam się szczerze, nie robiłam nigdy żadnych zabiegów sobie <laughs> inwazyjnych.
Świetnie Pani wygląda, zupełnie niepotrzebne.
No, podejrzewam, żeby tam się znalazło, ale jakoś tak nie miałam odwagi, może z czasem, albo z wiekiem jeszcze.
<laughs> Tak.
<laughs> Czy są jakieś sposoby, co pani doktor by zalecała, aby opóźnić wykonanie takiego zabiegu?
Mhm. Mhm. No, przede wszystkim trzeba tutaj spojrzeć na proces starzenia się naszej twarzy dość holistycznie, czyli przede wszystkim zadbać o siebie, o swój komfort psychiczny i fizyczny.
Mhm.
Mówię tutaj o regularnej aktywności fizycznej, zbilansowanej diecie, regularnym nawadnianiu, bo dobry jakby stan nawodnienia wpływa na jakość naszej skóry.
Mhm.
Unikaniu nadmiernej ekspozycji na słońce. Jeśli już mamy taką sposobność, to oczywiście stosujmy filtry, bo słońce niestety dramatycznie przyspiesza starzenie naszej skóry.
Mhm. Słońce, solarium tak samo, czy?
Tak samo, nawet bardziej.
Mhm. O.
Więc uważajmy na nadmierną ekspozycję na słońce. No i przede wszystkim warto by było zadbać prewencyjnie, czyli regularnie, bo masować twarz, automasaże, zabiegi Kobido, joga twarzy, ćwiczenie mięśni twarzy, czy też no, przy wykorzystaniu specjalistycznych Sprzętów, które mamy dostępne na przykład w naszej klinice, czyli pneumatron, czyli to jest taka podciśnieniowa terapia pulsacyjna, która nam jest jakby alternatywą baniek, która nam zasysa skórę i puszcza, zwiększając ukrwienie skóry i poprawiając jej jędrność i sprężystość, więc
Mhm. O! O! Ale to taki zabieg jest, jakby można to w domu wykonać, czy to jest taki zabieg?
nie, to jest oczywiście zabieg gabinetowy, niemniej jednak to tutaj, jeśli nie jesteśmy w stanie na taki zabieg się zapisać, zawsze można spróbować wzmacniać mięśnie twarzy ćwiczeniami bądź automasażami.
Mhm. Aha. Mhm. O, proszę. Mhm. A to ciekawe faktycznie, bo zabieg w salonie, okej. I coś na zasadzie baniek, mówi Pani, tak? Że to jest, jak to działa, jeszcze raz Pani powie, bo to mnie zaciekawiło <laughs> bardzo.
Tak. No bo bańki są statyczne, bańki się stawia i one zasysają skórę, tak?
Nie zrozumiałam. Chodzi o to ciepło? Czy chodzi o...
Nie, a tutaj mamy, poza tym, że jest bańka, która jest ruchoma, ona nie jest statyczna, ona jest dynamiczna, czyli po prostu przesuwamy ją po skórze twarzy pacjenta.
Mhm. Mhm.
Ona cały czas zasysa nam tą skórę i ją puszcza, tym samym zwiększając ukrwienie w tym miejscu, pobudzając cyrkulację krwi, a także ujędrniając skórę.
Aha. A. O proszę.
Także jest to taka ciekawa alternatywa, bardzo fajna również przy innych schorzeniach, nie tylko z medycyny estetycznej. Mamy również wariant taki z bańką podgrzewaną bądź z bańką kriobańką, czyli bańką na zimno.
Na zimno, aha. O proszę, ciekawe bardzo.
<laughs>
<laughs> Jest tyle zabiegów, naprawdę, jest tak człowiek nawet nie wie, ile rzeczy istnieje, tak.
Tak, to prawda. Ciężko się rozeznać na rynku.
Czy zabieg wolumetrii jest bolesny, tak? W momencie wstrzykiwania.
Zabieg wolumetryczny jest praktycznie bezbolesny, dlatego że wszystkie preparaty, które wykorzystuję do tego zabiegu, rozcieńczam dodatkowo środkiem znieczulającym miejscowo, więc po kilku sekundach pacjent nie odczuwa praktycznie żadnych dolegliwości bólowych.
Mhm. O.
Co istotne, no z racji użycia wcześniej wspomnianego środka, po zabiegu może utrzymywać się do 30-40 minut odrętwienie w miejscach podanych zabiegowi, szczególnie przy dotyku twarzy, które oczywiście tak, jest normalne, no i oczywiście ustępuje.
Mhm. Mhm. I to jest normalne. Tyle się martwić. Mhm. Mhm. To Pani się boją igły często, to pytam, <laughs> czy jest znieczulenie?
Tak, to prawda. <laughs> Nie stosujemy do zabiegów wolumetrycznych kremów znieczulających miejscowo.
<laughs>
Wszystkie środki, które stosuję, są iniekcyjne i łączę z preparatami wolumetrycznymi.
Mhm.
Nie wymagają jakby znieczulenia dodatkowo kremem powierzchownie znieczulającym.
A, czyli ogólnie. Aha, czyli ogólnie jest bezbolesny, można powiedzieć.
Tak, tak.
Nie ma się czym stresować. <laughs> Mhm.
Zabieg lunchowy tak zwany. <laughs>
Okej. I tam tutaj na koniec chciałam zapytać, jak spać po wolumetrii? Czy można spać na brzuchu, czy jednak lepiej na plecach, unikać takich ucisków twarzy?
Po zabiegach wolumetrycznych należy spać normalnie, odpowiadając na to pytanie.
Aha, można.
Nie ma większych przeciwwskazań odnośnie ułożenia twarzy na poduszce. Niemniej jednak obecnie rekomendowane są poduszki jedwabne, które
Mhm.
Jakby w jakiś sposób poprzez mniejsze zagniatanie skóry twarzy podczas snu wpływają finalnie na spowolnienie procesów starzenia się skóry twarzy.
O, proszę. Czy to dla każdego ogólnie?
Więc to jest tutaj, tak, oczywiście dla każdego jest to ciekawy temat.
Już nie mówimy tylko, że... Mhm. Mhm.
I odpowiadając na pytanie, jeśli zabieg był wykonywany prawidłowo, preparat nie powinien ulec przemieszczeniu. Również w niekomfortowych pozycjach podczas snu.
Czy też może się tak zdarzyć, że był wykonany nieprawidłowo?
Może się zdarzyć jeszcze był wykonany niewłaściwie, na niewłaściwej głębokości.
O, i co wtedy?
No wtedy trzeba udać się do specjalisty, który ten zabieg wykonywał, by odwrócił nieprawidłowe umiejscowienie produktu. Większość preparatów, które używamy w wolumetrii, można albo rozpuścić, albo zadziałać już niestety wtedy w przypadku stymulatorów lekiem sterydowym, by no, efekty uległy poprawie.
Mhm. A w ten sposób. Ale jest proces odwracalny, można to naprawić, <laughs> na szczęście.
Tak.
Ojej, to faktycznie.
Więc wybierajmy znów sprawdzone miejsca, gdzie mamy pewność, że preparat będzie podany na prawidłową głębokość i nie ulegnie przemieszczeniu.
Tak. Mhm. No faktycznie. Nawet nie wiedziałam, że taka jest możliwość, tak się może zdarzyć.
No niestety jest. <laughs>
Ale ja tak mówię, dużo też nie wiem na ten temat, więc... No dobrze, więc podsumowując, drogie panie, odmładzajmy się, upiększajmy, ale zanim zrobimy taki zabieg, skonsultujmy się z fachowcem, czy aby na pewno taki zabieg jest nam konieczny. <laughs>
Tak, to prawda, zdecydowanie. <laughs> Potwierdzam.
Dziękuję uprzejmie za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.